Wziąłem udział w poszukiwaniu skarbów z Dark Webu. To była głupia decyzja. Z okazji moich urodzin postanowiłem sprawić sobie prezent w postaci tajemniczego pudełka z Dark Webu. Była to usługa, z której korzystałem już kilkukrotnie i nigdy mnie nie zawiodła. Dostałem pod moje drzwi mnóstwo bezużytecznych, ale często zabawnych rzeczy. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, Trevor. Brzmiał napis na pudełku. Podniosłem paczkę, która leżała na moim progu i zauważyłem dołączony do niej list. W życiu każdego człowieka przychodzi taki czas, kiedy jego umiejętności i wiedza muszą zostać przetestowane. W związku z tym pozwól, że poprowadzę cię przez niezapomnianą przygodę, a mianowicie na poszukiwanie skarbu. Proszę postępować zgodnie z instrukcjami zawartymi w pudełku, a ze względów bezpieczeństwa spalić każdy list po jego przeczytaniu lub rozwiązaniu. Ku mojemu zaskoczeniu wiadomość ta była podpisana przez Pita, mojego najlepszego przyjaciela od dzieciństwa. Nie powiem, była to całkiem miła niespodzianka, ale nie mogłem dojść, jak dokładnie zaangażował się w ten anonimowy serwis. Nie miałem pojęcia, czy był po prostu aktywnym użytkownikiem, który mnie rozpoznał, czy też skontaktowali się z nim organizatorzy całej akcji. Zapowiadała się naprawdę niezła niespodzianka. Moją pierwszą wskazówką była kartka papieru z dwoma niezrozumiałymi słowami. Van Mace. Czy to może być nazwisko, a może miejsce? Usiadłem z nią i rozmyślałem nad słowami, które miałem przed sobą. Już po krótkiej chwili zrozumiałem, że to po prostu anagram. Trzeba było tylko zmienić układ liter, aby nadać im nowe znaczenie. Ukryta wiadomość brzmiała Man Cave. Było to odniesienie do piwnicy Pita, miejsca, w którym często spędzaliśmy sobotnie noce, grając w gry wideo i pijąc whisky. Spaliłem kartkę papieru zgodnie z instrukcją i szybko udałem się do miejsca docelowego, domu, a raczej piwnicy Pita. Po dotarciu na miejsce użyłem zapasowego klucza, by otworzyć drzwi, spodziewając się, że czeka mnie przyjęcie niespodzianka lub coś podobnego. Zamiast tego znalazłem tylko kolejną wskazówkę. Karta do gry, aspik oraz zdjęcie. Oba były przypięte do deski nożem, którego nie kojarzyłem. Wyciągnąłem go i przyjrzałem się uwolnionym rekwizytom. Zdjęcie przedstawiało miejsce, do którego często chodziliśmy z przyjaciółmi, żeby sobie zapalić i odpocząć. Piękne pole, o którym nie wiedział nikt inny. Czekała mnie krótka wycieczka za miasto.
Dotarłem tam w około godzinę. Nasza miejscówka była ukryta w cieniu pod kilkoma drzewami. Gdy już tam dotarłem, zauważyłem łopatę wystającą z ewidentnie świeżo rozkopanej ziemi. Aspik, po angielsku Ace of Spades. Spade, czyli łopata. Bardzo pomysłowe, pomyślałem do siebie. Bez wahania podniosłem ją i zacząłem kopać w ziemi. Po niecałej minucie natrafiłem na coś twardego. Spodziewając się kolejnej wskazówki albo i nawet finalnego skarbu, schyliłem się i otrzepałem z ziemi. Gdy położyłem rękę na zimnej powierzchni, natychmiast ją cofnąłem w szoku. To był Pete, zakopany pod ziemią, martwy od wielu ran kłutych klatki piersiowej. W szoku zadzwoniłem na policję, zdruzgotany stratą mojego najlepszego przyjaciela. Kiedy tak czekałem na przyjazd służb, usiadłem i próbowałem zrozumieć, co się do cholery stało. Wtedy zdałem sobie sprawę. Spaliłem każdą notatkę i moje odciski palców były obecne na miejscu zbrodni. Od dziwnego noża w piwnicy, przez klucz aż po łopatę użytą do zakopania go.